Cześć, z tej strony Sharyx, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na kanale. Dzisiaj witam Was na moim serwerze testowym, gdzie pokażę Wam nowości z serwera BlackMC. W sobotę rozpoczyna się nowa edycja serwera, no i mamy w ramach tego przygotowane parę nowości. Jak widzicie, mam tutaj alchemika, górnika oraz łowcę. I możecie się zastanawiać, do czego oni służą. Zaraz Wam pokażę. Otóż jak naciśnie się na alchemika, to pojawia się takie GUI. Na górnika pokazuje się takie GUI. Na łowcę pokazuje się takie GUI. No i te GUI wszystkie skrywają zadania. Zadania różnego typu. Oczywiście alchemik ma zadania typowo pod robienie potek, górnik ma zadania związane z kopaniem i zwiedzaniem kopalni oraz kraftowaniem niektórych przedmiotów. Łowca ma stricte zadania od klepy. U alchemika można wykonywać zadania nie po kolei, czyli wszystkie zadania w jednym momencie, jak możecie zauważyć. U górnika natomiast oraz u łowcy zadania trzeba wykonywać po kolei. Na razie, jak widzicie, jestem na drugim zadaniu u górnika, u łowcy jestem na trzecim zadaniu. Tych zadań trochę jest, nie będę pokazywał każdego po kolei. Na starcie sami będziecie mogli się przekonać, jak to wygląda. No i co? No pokażę wam może, jak wygląda jedno z przykładowych zadań. Zabijemy sobie trochę creeperów, tylko dam sobie jakiś efekt. Zestakowały mi się creepery niestety. Dobra, będę musiał spawnować po 3 creepery i je zabijać. 3, 4. A zaraz powinno się pojawić powiadomienie na czacie. No i mam. Otrzymałeś $500 i 70 doświadczenia za wykonanie zadania kolekcjoner prochu. No i to jest fajny sposób na zarobek na początku gierki. Później oczywiście te nagrody są wyższe, w zależności od tego, jak ciężkie będzie zadanie. Później zdecydowanie robi się ciekawiej, będzie trzeba troszeczkę popolować, poszukać i pokraftować. No i tak, możemy jeszcze zrobić sobie zadanie u górnika. No teraz mam zadanie dwuetapowe i niektóre właśnie zadania będą składały się z dwóch etapów, a nawet 5 etapów, a nawet 7, 9 etapów. Tak, jest jedno zadanie, które składa się z 9 etapów, ale to się dowiecie dopiero w sobotę na serwerze i zobaczycie, jakie to jest zadanie. No jeżeli ktoś do tego dojdzie, no bo trzeba do tego zadania dojść u łowcy. No natomiast my teraz mamy zadanie, gdzie trzeba stworzyć żelazny kilof, ja już to zrobiłem, no i wykopać 32 węgla. No to szybko sobie przekopiemy ten węgiel. Ja to zrobię na creative. Okej, no i mamy zrobione zadanie, $500, 70 doświadczenia, już mamy $1000 za dwa proste tak naprawdę zadania. Chociaż szukanie creeperów nie będzie w sumie takim prostym zadaniem, natomiast wykopanie 32 coala, no to to się robi w pierwszej godzinie tak naprawdę gry. No i możemy przejść do zadania alchemika. No tutaj oczywiście wszystkie zadania alchemika są związane z naszym stołem alchemicznym. Dajemy sobie butelkę wody i zrobimy sobie potkę na regenerację. A, tylko jak to się robi? Ok, blaze powder, Netherwart i następnie będziemy musieli dać Gastira. No i mamy naszą potkę, bierzemy i wykonałem zadanie medyk. Tak to wygląda, jest to zadanie, o tutaj, można sobie je wykonywać, tak jak powiedziałem, nie po kolei. No to tyle, jeżeli chodzi o nowości z serwera BlackMC. Mam nadzieję, że widzimy się w sobotę na starcie edycji. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. No i co? No i będziemy się, mam nadzieję, że dobrze bawić w tą sobotę oraz przez całą edycję. Wbijajcie, grajcie i bawcie się dobrze. Z fartem, gracze!